Dobra.
No włączyła mi się reklama, spódnicę mi pokazuje.
No to dobra, skończy się reklama i, i, i ci wejdzie.
Łukasz Jankes. A to chłopak z dziewięćdziesiątego piątego to młody, młody, młody będzie.
Oni wszyscy są młodzi.
Yeah.
Jest jeden z młodszych zespołów na tym.
Jeszcze przed nimi kariera długa.
<laughs> No. Jakieś siedemdziesiąt lat. <laughs> Kopalnia! Kopalnie są fajne. Chodź, sierżant, zobaczysz. To się...
No jestem, nie podniecaj mnie.
To się nie gra na drużynówkę.
Jak nie?
No patrz, dziewięćdziesiątki nie wbijają.
Tu się chłopie kampi do trzeciej minuty, a potem się gra.
<clears throat>
Okay.
No to dobra, my będziemy też kampić. Co za problem?
Nie, bo my się nazywamy E D B Rush się żyje.
No, no, no właśnie, no to co ty macie?
Ale nie, no weź tak, zagrajmy tak.
Dwie dziewięćdziesiątki. Jak?
Ale zagrajmy tak raz dzisiaj, że będziemy czekać tak do trzech minut, potem zaatakujemy.
Dobra.
Gdzie, kiedy?
Jak nam to, ja, jak nam to będzie wychodziło, to będziemy tylko tak grać.
<laughs> Ale wiesz, że oni tak grają, żeby, żeby nie przegrać, tylko ewentualnie zremisować.
No to my tak samo będziemy grać. Ewentualnie remis. U nas się nie przegrywa, u nas się albo wygrywa, albo remisuje.
<laughs>
Dobra. <laughs>
Zmieniamy taktykę.
Panowie, dzisiaj tyle motorów jedzie, przed chwilą jechała taka Honda. Taka czerwona.
Chłopie, ja dzisiaj jechałem, nie? I przez całą drogę za mną do Dębicy jechały takie fajne jamaszki.
Co robiłeś w Dębicy?
A chłopie jechała Honda.
Byłem się przejechać.
Od ten, od Borowej, nie?
Mhm.
Goniła do krzyżówki, a chłopie od krzyżówki jak przypiździł chłopie. Że tutaj chłopie do terenu zabudowanego to miał chyba dobra sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu.
Jedno koło. Eee, jak to była chłopie taka moc jak Yamaha R jeden, to miał chłopie już ponad dwieście. Tam to chłopie dwieście to szybciej niż przy y, tiku chłopie setka.
No, no dokładnie.
Cplay gra na Isa trzeciego. Nie na T trzy dwa, tylko na Isa.
Potato strzela?
Bo co?
A i dlaczego Multiemu się magazynek nie ładuje?
Nie wiem. Może nie wziął pocisku.
Ej, może się wystrzelał, idiota.
<laughs> Nie, chyba nie.
No ale patrz, nie ładują.
User joined your channel.
Siem...
Już jestem.
Siema Jojosław.
Ty, ej, on chyba naprawdę nie ma pocisku.
No ale patrz, na przykład T trzy dwa po przeciwnej stronie.
Dead Zone też jakby nie miał.
No właśnie.
Jakby nie pocisku, to by ale jaje, ja pierdzielę.
Nie wiem.
Jak co?
Jakby się wystrzelił.
<laughs> Ale oni jeszcze nie zaczęli się bić. <laughs>
Chłopie, jeszcze trzy minuty, albo cztery nawet.
No a co?
Nim oni się ruszą.
Ej, to to weź. Co ja tu mam patrzeć? Kuźwa, stoją jak w zadupiu, chłopie, moja babcia by się już ruszyła.
Chłopie, językiem by położył.
Ale to są Polacy, to jest Evil Panda Squad. Słyszałeś kiedyś o New Multi Show?
No.
Ten nawet byłby nie nagrywał filmu.
Nie mów, że o Fai słyszałeś, a o Multi nie słyszałeś.
No, fajnie słyszałem.
A i popatrzcie, stoi na czerwonej linii i ma widok na nich? Łata.
Widziałeś?
Co to było?
Najlepsze jest na tą górę wjeżdżają, co, co jest w prawym dolnym rogu. Na, na minimapie. Oni na tą górę wjeżdżają.
No. No.
Zarąbiste. Tylko na dwie dziewięćdziesiątki się pchają.
Paki, aby...
Co chłopaki?
To Cz0pek, dzisiaj tak zagramy.
Stwórzmy...
Jak?
Trzy bitwy tak zagramy. Musimy
Stwórzmy taką drużynę, żeby my tam, żeby my byli w tym, w internecie jak gramy.
Teragoni?
No.
No Ruski na pewno by pojechał na tę jedynkę. Bo tę jedynkę ogarnia.
Okej.
Ty się, że on może na jakiegoś Lajcha Traktora byś się nadał.
O.
<laughs>
Myślałem, że już nic nie powiesz.
To znaczy, że Multi ani Dead Zone jeszcze nie strzelili, tak?
Znaczy, że co?
Eee, Multi i...
Może się to zbugowało, Maciek, po prostu.
Nie ma takiego czegoś jak zbudowało.
Kurna, ile ja to będę czekał? No ja pierdzielę.
No czekaj, chłopie, zaraz się rozkręci. No widzisz, już podjeżdżają. O patrz, i się wpychają na górkę, patrzcie. Multi i Lukasiasty. Multi jedzie na górkę.
No to, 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 to...
I wjadą?
No. Zazwyczaj wjeżdżali. I jeszcze raz.
No patrz.
To jest, to jest najciekawsza, najciekawsza ten. Widzisz, jak się do komentarza się...
Panowie, ja też chcę tam wyjechać na górkę.
No pojedziemy tam. Tam jest fajnie, bo oni tam często jeżdżą teraz. Tam jest super, tam jest super
To tak można?
I patrz, i teraz Multi...
ostrzał tam. Bo Multi jest za gruba świnia.
A, nie, Multi jedzie na górkę.
Multi.
No, to ja bym mu tak powiedział, że Multi jest za gruby, żeby tak
<laughs> Nie wypchają się.
To za tempo.
Nie ma szans.
O, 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 o Jezu. Kurwa, gąsienica, ale tempo.
Spadł. <laughs>
Ja, ale no. No.
Jeszcze dostać z nią.
I ta komentatorka też się śmieje.
Ale nowe, ja nie mogę.
Ale
Bo oni to chyba widzieli, jak oni to robili na tym. Bo robili tak ten Cplay właśnie. I, i, i odpuścili.
To ja bym tu...
Ale nowy.
<laughs>
<laughs>
Prawdziwe nowy, taki swojski nowy.
Ten Jankes, on jest z Kolbuszowej. Albo Raging może. Jankes chyba. Kolbuszowa jest przecież z Kolbuszowej.
Skąd? My zna, ja znam Kolbuszową.
No właśnie.
Tam same kutasy rosną.
<laughs>
Macie, nie?
Taki o.
My znamy Kolbuszową.
Patrzcie, idzie atak.
Tak. No bo już czas.
Uuu, ale zjechałem.
Czemu jest kurde Polzet niewycofany? Tylko stoi na wyspie.
Dlaczego Multi dostał A? Jankes jedzie do przodu, jest pełny. Co to jest?
Nie, Jankes nie jest pełny. Jankes stracił trochę.
A nie, no oderwał. Dobra, dobra. No nie, ale jak wyjeżdżali pod tą górkę, to ja, ale dobry.
To ja bym tam.
Czemu Polzet tak stoi z przodu?
Ale no.
Dobra, teraz się zacznie. Kurde, żeby Panda teraz nie przegrała, bo teraz jak Panda przegra, to już koniec. Jak będzie remis, to później...
No, będę...
Jak będzie remis sierżant, to później już jest szturm. To na szturmie się zawsze rozwiązuje. Bo tam się nie da zremisować.
Będę czepać kapucyna.
<laughs> Sierżant miał dwa na dwa
Nie, będę czepać... Będę czepać gruszki.
Fajne logo pandy, nie?
Nie, nie podoba mi się.
Fajne. Nie pamiętacie, jak żeśmy się nazywali E D B Panda Squad?
Mhm.
To było coś. No to panda była mocna wtedy.
A, popatrzę. Przewaga.
Kurde, znowuż pandy dobrywają. Chociaż?
No, Husky jest już do rozwalania.
Kurde, ale zdążą?
O, no, no, zdążą.
Polzet ucieka.
Jest tylko półtorej minuty.
Kurde, nie wygrają. Ja ci...
Wygrają.
Nie wygrają.
Wygrają.
Nie wygrają. Oni są na strzała.
Wygrają. O,
Ja pierdzielę. Oni za każdym razem jak wyjeżdżają, dostają baty. Ja pierdzielę, jak Polzeda znajdą. Polzet spierdzielaj na A siedem.
O minutę za wcześnie.
Co? Polzet on za wcześnie pojechał.
Za wcześnie.
Znaczy za, za późno. On powinien od razu, jak panda się tam szeregować, jechać na A siedem.
Za późno. Źle jedzie, oni tam wyjadą.
Tu go znajdą, kurde.
Wszyscy tu jeżdżą. Nie mówcie, że on chce się utopić. Wjeżdża za kamień.
Co on kurwa robi?
Cwany. Wiedzieliście, że to jest taki kamień?
No.
Ale bajeranckie.
Nie.
Ja to nie byłem.
Jadą już po niego tutaj.
Kurde, znajdą go.
A, chłopie, znajdą go. No.
O, to Polzet pięćdziesiąt sześć tysięcy damage'u, to on chyba nie grał całe życie na tej jedynce.
Mhm. Co?
dwadzieścia sekund, kurde, znajdą go.
Dobra, już będę wychodził. Kurwa, panda przegra. Stary, szesnaście sekund. Znajdą go. O ja, ale nowy. No i po nim, ale no.
Fuck off! Kurde!
Na razie. Panda przegrała.
No było.
Dla... Dlaczego znaczek pandy pokazali winner?
Bo tak myśleli. <laughs>
<laughs> Chyba tak, ej. Ale żal.
Ja pierdzielę, ale zlamili, kurde, Polzeda mówiłem wycofać wcześniej.
Ja tutaj, co nie?
To nie, kurde.
Dobra, idę, na razie.
Durnie skończony. Na razie.